Gadzon to stworzenie przypominające węża o niezwykle złowrogim wyglądzie. Jego skóra pokryta była łuskami o czarnej barwie, a czerwone oczy lśniły w mroku jak rozżarzone węgle. Jego długi i cienki ogon posiadał grzebień, który przywodził na myśl ostrogi, a także nadawał mu wyjątkowo groźnego wyglądu. Żywił się głównie mlekiem krowim, które wciągał bezpośrednio z wymion. Jednak zjawisko to było niezwykłe, gdyż początkowo zwierzęta traciły na sile, a ich siły witalne były na wyczerpaniu. Jednak z biegiem czasu, wraz ze zbliżającym się wykończeniem, krowy niespodziewanie odzyskiwały siły, a z ich wymion zaczynały lać się strumienie mleka. Gadzon zamieszkiwał najczęściej kaszubskie chaty i obory, gdzie rzucone przez czarowników i owczarzy klątwy przyciągały go jak magnes. Sprowadzał na swoich gospodarzy nieszczęścia, kradł ich dobytek, a przede wszystkim traktował krowie wymiona jak osobiste poidło. Gdy gadzon ginął z ręki człowieka, związana z nim krasula szybko traciła zdrowie i umierała. Potrafił też wejść przez usta do ciała człowieka, by tam znaleźć schronienie w kiszkach. Wybierał swoje ofiary głównie spośród bezbronnych dzieci, które zarażone przez niego stawały się bardzo słabe i ospałe. Kiedy taka drzemka dopadła oseska przy brzegu rzeki czy jeziora, stwór, wyczuwając wodę, wychodził z ich ciał na chwilę, by się schłodzić. Trzeba było wtedy czem prędzej zabrać dziecko i uciec, zanim gad powróci. Gadzona tępiono bezlitośnie, gdyż jego obecność zwiastowała samą śmierć i nieszczęście dla domowników. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z Twoją opinią i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami na tym kanale. Twoje wsparcie naprawdę napędza mnie do tworzenia jeszcze lepszych filmów dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.